No nie, przepraszam. Dalej w ciszy sunęliśmy szosą. Za oknem była pustynia, co jakiś czas jakieś resztki zabudowań. Droga była pusta, tylko raz minęliśmy jakąś ciężarówkę. Na stówę nie była amerykańska. W okolicy godziny 5 PM dojechaliśmy do miasta. No, wysiadka, powiedział Bill. Wysiadł z samochodu. Inni za nim. Wilk ostatni. Miasto jak poprzednio zniszczone. Tyle, że ludzie jacyś ospani. George, obczaj, gdzie można ten kawał złomu do cholery sprzedać. Zgłodniałem, nakazał Mike. Co ty tam, kurwa, sapiesz? Zapytał ciut zniesmaczony George. Że masz do cholery spylić ten kawał złomu z paki, powtórzył Mike. Jaki kurwa kawał złomu? To jest silnik V8 z Chryslera z turbowtryskiem. W pełni nasmarowany. I do tego nachodzi, więc o co ci kurwa chodzi? Znaczy psia mać złom, ziewnął wilk. Trzym ryj, kurwa. Idź na te swoje pieprzone króliki polować, kurwa. Wyklął George i wychylił metalową piersiówkę. Znowu pijesz, cholera, mam ci nabić, abyś nam wszystkiego nie przepił, powiedział Mike i rzucił peta na ziemię. George wkurzył się dość mocno, ale nic nie powiedział. Tylko machnął ręką, jak gdyby kazał mi podejść. Co? Zapytałem. Chodź, kurwa, mrożonką. Dalej zaczął coś szeptać i jeszcze oddalając się, tym razem machnął ręką. Lepiej iść, on jest wkurwiony i ma naładowanego kolta. Powiedział strasznie szybko Bill. Podbiegłem do George'a. No idziesz? Zapytał luźno i spokojnie. Czekaj przed chwilą powiedziałem, ale on przerwał mi i powiedział. Fakt, potrafią mnie kurwa wkurwić, ale idzie się przyzwyczaić. Z tego co widzę, to ciągle się kłócicie. Kto się czubi, ten się lubi. No tak, ale ciągle narzekacie na siebie. A z czego tu się cieszyć, kurwa? Wychylił flaszkę. No może z tego, że whisky dobra, kurwa. Włożył prawą rękę do kieszeni płaszcza i wyciągnął tabletki. Co ci jest? Serducho, kurwa, powiedział i połknął tabletki. Od razu lepiej. To może cię zbadam, zaproponowałem. Niewydolność układu krążeniowego, kurwa. Nie byłem na posterunku badany. Dobra. No to tutaj, kurwa, można spylić tego grata, powiedział George, wskazując na budynek. Taki sam jak inny. Czemu akurat ten? Popatrz, kurwa. Rozejrzałem się. No, nie widzę czemu. To ty na pewno jesteś... To ty to na pewno, kurwa, bez nas zginiesz. Patrz. Palancie, co stoi w salonie. Powiedział Przypatrzyłem się do okna, do salonu, stał tam jeep. No stoi jeep, powiedziałem. No kurwa, i ma pewnie zjechany silnik. Skąd wiesz? Ma się to oko, kurwa. No, ucz się. Podszedł i kopnął drzwi. Wyjął kolta, po chwili drzwi otworzyły się z hukiem i stanął koleś z Winchesterem. Kto fucking shit? Ja kurwa, odpowiedział George. Czego? Silnik sprzedaję. Jaki? V8 z Chryslera z turbowtryskiem, kurwa. Pokaż, to chodź. Dobra. Ja zaczęli iść do naszego samochodu. Podbiegłem do nich. A ten? Jego mój wskazał na mnie. Mój kurwa kumpel, inci to tego. Dobra. Gdy podeszli 200 metrów do samochodu, George zakrzyknął. Mike, wyeksponuj ten silnik, kurwa. Okej, cholera, odparł. Gdy doszli do samochodu, George podszedł do paki i wskazał na silnik. To jest to cudo? Zapytał jegomość. Tak. Odpowiedział George, a jegomość począł oglądać silnik. Dalej wymienili się jakimiś określeniami, nie wiem co oznaczającymi, ale wreszcie jegomość spytał, to ile? 150 silnik, a wymiana dodatkowie 25 gambli. W czym chcesz? Żywność, alkohol, woda i paliwo, kurwa. Mogę dać 10 kg ziarna, 4 litry whisky, 5 litrów wody i 3 litry paliwa. Jak zaniesiesz mi to do jeepa i zamontujesz. Bill, jedziemy, kurwa. Gdzie? Na koniec ulicy. Pojechaliśmy. Mike przyniósł silnik, George zamontował go prawie bez narzędzi. W pół godziny. Podczas roboty trochę wypił i naprzeklinał za ośmiu. Silnik ruszył, a towary już znalazły się w naszym samochodzie. Jedziemy, psia krew, obudził się wilk. Już, powiedział wilk i ruszyliśmy. Na pace wylądował Mike. Bill jechał dość szybko po rozsypującej się szosie. Gdy słońce czerwonym światłem zalał nasz samochód, podczas jazdy Bill włożył do napędu płytę AC/DC. Od razu zaczął się kawałek Highway to Hell. Słyszałem to kiedyś przed mrożeniem, ale nie myślałem, że jest taki fajny. Jak to leci z głośników, to nie ma mowy o śnie. I faktycznie nie było mowy o śnie. Zaraz po zakończeniu piosenki za naszym samochodem dało się słyszeć strzały i krzyki. I krzyk Majka. Wszyscy równo zaklnęli. Kurwa, fuck, cholera, psia krew. Cholera, o Boże.
No mrożonka! Kurwa, się zabawimy! Wykrzyczał George, w tym momencie opuszczając szybę. Z paki dało się słyszeć okrzyki bólu i dźwięk wystrzałów z AK-47. Po chwili za okna wystawił już się Mauser, Colt i Desert Eagle. Trzy prawie jednoczesne wystrzały i dźwięk rozbijających się motorów. W pewnym momencie wilk oberwał dość mocno i spadł na mnie. Z przodu dało się słyszeć przekleństwa wskazujące na rany George'a i Billa. Na kolanach z ciężką raną w szyi sikał krwią i bełkotał w jakimś dziwnym języku. Nie mówiłem nic. W przypływie mocy spróbowałem wyjąć pocisk palcami. Kula w pierwszej chwili się poślizgnęła w ranie. Zapartym tchem spróbowałem ponownie. Kulę i wyjąłem. Kula wyszła bez kłopotu. Ale pokazał się nowy problem. Rana leciała mocna krew tętnicza. Zerwałem mu z głowy chustę, przełożyłem do rany. O dziwo krew dość szybko przestała lecieć, byłem naprawdę zdziwiony. Normalnie po czymś takim to się umiera z wykrwawienia, a ten jest tylko osłabiony. W czasie, kiedy opatrywałem wilka, Bill zdążył zrobić sobie zastrzyk i zrobić dość płynny zwrot. George zaczął się zataczać. Skoczył na pakę, aby pomóc Mike'owi. Potem jak George skoczył, Bill odwrócił samochód i pojechał tam, skąd przed chwilą padły strzały. Generalnie nie podoba mi się okradanie zmarłych, ale oni nas zaatakowali i z tego co zrozumiałem, aby mieć z czego żyć, trzeba zbierać.